Także jedziemy, Wiktor sobie wymyślił, że w środę.
Patrzcie!
W środę.
Środa, środa, the day the
<laughs>
Idziemy, Patryk. Jedno idzie wyrzucić śmieci, drugie idzie spać.
Dobra. Także ja po pracy zasuwam na Yepes. Yo, widzimy się na Yepesie.
Akcja.
Hola, hola. Buenos dias.
Nie ma akcji. Jest Jose, Yepes. Powiedziałam do Wiktora trzy, dwa, jeden, akcja i on uciekł.
Buenos dias, mister Sierra. Buenos Aires.
Gdzie jest Wiktor? Idziemy szukać ich.
Jeżdżenia.
Dobra, to nara.
To nara.
Co?
My z mamą zostaniemy.
Dokładnie.
Nawet motoru sobie nie pościągacie.
Tak.
Ściągniemy sobie sami.
Tak.
We dwójkę nam będzie lepiej. Nie?
No.
Nie. Ubranie wciągamy. To będzie. Będziemy tak. Słuchajcie. Kombinezon. Kombinezon. Ochrona kręgosłup i klatkę piersiową. Spodenki na dupkę i na bioderka. Rękawiczki. Buty i kasko. I szukamy teraz zawodnika.
Walnął mnie tata.
Czym?
No łokciem i mi nie powiedział.
Nieładnie. A możesz się przebrać, bo zaraz będzie naprawdę...
Co się mówi?
Ubieraj się, to damy potem w przyspieszonym tempie.
A wiesz, że możesz po prostu kliknąć time's up.
Nie, bo tata potem przyspieszy, dawaj.
No to pomóż. To pomóż.
Nie mogę jak? Syrkę?
No i zamek. No kurde. A.
<laughs>
Gdzie ty szłaś?
Ci posprzątać w skrzynkach.
Za chwilę mi posprzątasz w skrzynkach.
Give me my casco.
Ale to mam jego nagrywać, czy ciebie?
Jego.
No.
Kasko.
Daj mu kasko. La foto. La foto.
To, to, tak.
Idziecie też na dół?
Idziemy, tak nagramy ci. Wymyślił sobie jepesika.
A zapłaciłeś?
Jeszcze nie.
Co takie rysy tu są?
Nie. Tak, no. <laughs> Jak zabawka ta dwieście pięćdziesiąt, Wiki. Ja w twoich rękach jest już jak ta zabawka, jak Pitbike dziewięćdziesiąt.
Tak, zaczyna się robić jak trochę sto dziesiątka taka dla niego, nie?
<laughs>
Ale jak ładnie?
Bardzo ładnie, no.
A mogę na ryba spróbować slajdy?
Kurde, no tak, ale jak chcesz te po... Możesz.
Proszę?
Możesz. <laughs> Nieźle. Dobra, chodźcie do góry.
Co?
Chodźcie do góry.
No to możesz ty pójść.
Co?
Możesz ty pójść, jak nie chcesz.
Ale nie marnuj sobie tych oponek, dziecko. <laughs>
Ale to na prawo będzie. Ładnie?
Bardzo ładnie.
A pokaż y, nagrania. Ale pokaż. To już wiem. Dobra, a ten to pies.
Idealnie! Wiktor! Perfekt! Wyczaiłeś sobie?
Czyli teraz ma...
Bo nie masz, tak, zrzucasz te, niedużo pupy masz, tylko troszeczkę masz wysunięte, a składasz się motocyklem.
Okej, czyli dobrze. A prawą y, przy łokciu, czy jeszcze coś brakuje?
Prawa. Nie, bo teraz w prawo kręciłeś, tak? No, no to było idealnie, tyłek idealnie. A potem to się możesz tylko pochylić do przodu i łokieć sobie do kolana spróbować. I tyle.
Okej.
Jedziesz jeszcze raz, bo sobie w środku stanę.
Okej.
No i sztos. Dobra, chodźmy, mysza.
Dobra, to chodźmy zobaczyć do góry.
Co chcesz zobaczyć?
Czy już y, można...
A czekaj, Wiktor! E!
Co się zadziało, Patryk?
A nie wiem, sprzęgło nam się ślizg. Nie, nie rozbieraj się, mysza.
Ślizga się?
Tak.
Wiku? Polacy na froncie. Ej, patrz, jakie ładne niebo.
No.
Z czym się borykasz, Patryś? Z czym się borykasz?
A, kurwa, z motosportem.
To całe życie, w sensie pięć lat.
No.
A teraz, na ten moment,
Ze sprzęgłem.
jak ci idzie naprawa?
Nie mogę znaleźć.
<laughs> Ale patrzcie, jakie piękne niebo!
Ale jest dzisiaj, już zaczyna być chłodno wieczorkami, jak zaczyna zachodzić słoneczko.
No to my po Yepesie. Dobrze, że przyjechaliśmy dzisiaj, że wymyśliłem ten Yepes, bo wczoraj byśmy myśleli, że słaby trening dałem, a prawdopodobnie albo linka, albo skrzynia, więc nie wiemy. Oby ta linka, bo skrzynia za mało nie kosztuje. No i co? Adios! No i takie życie, nie? Dobra, to pa!